Mamy tutaj bardzo ważną scenę teraz. To jest scena grupowa. I właśnie będziemy się za to zabierać. Jazda, jazda, jazda. Dobra, do zobaczenia.
Szokająca informacja. Właśnie dowiedzieliśmy się, że Goofy ukradł Hermana. Wszyscy powinni wiedzieć, że Goofy ukradł Hermana.
Goofy, ty to ukradłeś dla niego? Herman to mój partner sparingowy.
A jesteś silny?
Nie, ja tylko robię z nim sporty. Tak czysto.
Powiedz mi proszę, czy ty chcesz zostać drugim Hulkiem?
No może.
Chcesz zająć jego miejsce?
Jest legendą, nie da się go wyprzeć.
Bardzo piękne słowa.
Goofy sugeruje, żebyśmy poszli na wspólną scenę, kiedy ludzie się tutaj grają. Ludzie, nie pokazuję tego codziennie. <laughs> No dobra, jeszcze raz. Czesiek, nie mamy tyle czasu. Hehe. No ładnie. No i uciekł. Zniszczył ujęcie i uciekł. Czy on co? Nie idealny. Idealny, idealny.
Puu!
No gdzie ty idziesz? Co za ruchy? Wszyscy już tutaj się zebraliśmy.